Minutach dla zespołu Zawiszy, no, Łodyga klatką do Stangela, ale wszystko tutaj wyjaśnia Paliwoda, Paliwoda do Sanockiego, Sanocki już jest w polu karnym, Sanocki przy nim Buczma, Sanocki uderzenie, no jest bramka dla zespołu Zawiszy Bydgoszcz w szóstej minucie Krystian Sanocki, zawodnik Zawiszy pewnie próbował dośrodkować, Koziara jest dośrodkowanie, skacze tam do tej piłki, grają Buczmy, Buczma do Stangela, Stangel dośrodkowanie w pole karne, zamyka to wszystko Walczak, jeszcze walczy o tą piłkę tutaj Bałtyga, zgarnia to wszystko Kluczyński, Kluczyński uderzenie sprzed pola karnego, Buczma, szybko wyrzucona piłka w kierunku Siedleckiego, Siedlecki z powrotem do Buczmy, świetnie to zrobił Buczma, Buczma wzdłuż linii, zagrana piłka i niewiele tutaj zabrakło, brakowało, żeby tak właśnie zrobił Paliwoda. Kluczyński, dośrodkowanie z rzutu rożnego, zamyka to wszystko Skrobosiński, no no ale jest to natarcie zespołu Zawiszy, bo ta piłka tylko na chwilę przez polonistów odzyskana, już tam piłka zagrana do grającego z numerem siedemdziesiątym, grana ta piłka w kierunku Sanockiego, Sanocki do Nowaka, wbiega tam w to wszystko grający z numerem siedemnastym Bojas, jeszcze wzdłuż boiska Bojas, ależ teraz mieli sporo szczęścia zawodnicy Polonii. Skrobosiński naciskany tutaj przez Bojasa, Skrobosiński do Stangela, Stangel świetnie to zrobił, Stangel jest uderzenie, zgarnia tą piłkę jeszcze tutaj Bałdyga, ależ mieli teraz, uwaga, bo teraz trzeba wracać, Sobieralski wyprowadza kontratak rywali, Sobieralski idzie mu tam w sukurs Sanocki, idzie też Bojas, Sobieralski do Sanockiego, Sanocki nieco wyrzucony tym podaniem, Sanocki na zamach tutaj wziął Skrobosińskiego, Sanocki dogranie piłki do Bojasa, no i czterdziesta siódma minuta, jest dwa zero dla zagrań za linie defensywne Polonii Środa Wielkopolska, gracze Zawiszy. Uwaga, teraz świetne zagranie Burłeka, jest uderzenie Stangela, Stangel i tylko poprzeczka obita po tym strzale przez bramki strzelać. Walczak, odskoczyła nieco piłka Walczakowi, zgarnia to wszystko Nowak, Nowak w kierunku Sobieralskiego, Sobieralski, uderzenie Sobieralskiego, no i dobra, ten do Paliwody, no i Kona, Kona prostopadłe zagranie, ściga się teraz tutaj do tej piłki Koziara, Koziara już jest w wysokości pola karnego, Koziara przy nim Walczak, Koziara ścina do środka, jeszcze wycofanie piłki do Jaskuły, Jaskuła uderzenie, no rzucił się tam, który obejrzał tą żółtą kartkę, jest grający z numerem trzynastym Hubert Jaskuła, tak jest, potwierdzamy to teraz, że to Hubert Jaskuła ogląda żółtą kartkę, no a teraz jeszcze faul na interweniującym Oczkowski po tym dośrodkowaniu, no i jest rzut wolny dla zespołu Zawiszy Bydgoszcz.
Jeszcze żółta kartka dla piłkarza Zawiszy Hubert Jaskuła, numer trzynaście.
No i to jest koniec, szanowni państwo. Pod wodzą Pawła Pituli Polonia Środa Wielkopolska doznaje pierwszej porażki.